Magda Pogorzelska, Goes to M. Goes to M to jest zupełnie nowa marka na rynku modowym, która opiera się na prostych krojach, wzbogaconych niesamowitymi aplikacjami. Plecaki są inspirowane klatkami dla ptaków, stąd ich bardzo taka dość niepraktyczna forma klatek. No i plecaki mają różnorodne saszetki wewnątrz, mają klapki w kształcie wilków, psów, bo skojarzenia są różne. Są wesołe i kolorowe. I mamy tutaj wełnę, mamy poliester, mamy też kaszmir, także ten wybór jest bardzo ogromny. Mamy bawełniany atłas, aksamit. Poza plecakami mamy kamizelki, też wzbogacone niesamowitymi aplikacjami. Mamy całą kolekcję bluz inspirowaną kosmosem i nowość, czyli plecaki w kształcie piersi. Dokładnie, z kolczykami w sutku, z tatuażami, także dosyć ciekawa rzecz. Odbiór jest niesamowity, dlatego że wszyscy, którzy przechodzą, się uśmiechają, pokazują sobie palcami, zaczepiają, oglądają. Powiem szczerze, że jestem zaskoczona, jaki uśmiech udało mi się wzbudzić w ludziach. Także o, tu mamy przykład cycusia, suteczka i kolczyk.